Life on the way for, I pay for the people this day. One day, one day, one day.
Tarsier. Jest dobry, pyszny. Takie są Filipiny. Co robić na Bohol? Taki piękny, upalny dzień, 40 stopni, 50 prawie dochodzi. Można jechać na wzgórza czekoladowe. To więc jedziemy. Można kupić piękne magnesy ręcznie robione. Można iść na dobrą kolę w taki upał do McDonalda albo ten, jak to Joli, jakiś Joli, coś takiego. <laughs> 24 godziny otwarte. Można iść na dobrą kawę, taką naprawdę filipińską. No i można się przejechać tuk-tukiem. Jutro jedziemy. Można iść na plażę. Byliśmy i pójdziemy jeszcze. I można napić się pina colady. I nie tylko. I kokoska. Tam naprzeciwko. I zrobić zakupy. Idziemy jeszcze zrobić jakieś zakupy. Może jakieś koszulki jeszcze kupimy. Taki ładny dzień się zaczął. Zobacz, jak pięknie jest. Są takie fajne domki. Fajniej niż taki jeden hotel wielki. Mi się takie coś podoba. Właśnie w RPA tak miałam taki hotel. Mamy restaurację.
Smażone banany. Lubi pan smażone banany? Tak? A ja lubię jeszcze świeże owoce. Takie na śniadanko zjeść. Kurka z jajeczkami. Paróweczki, kiełbaski. O. Bananowe. No, takie wiesz, niezwyczajne dla mnie. Banan smażony.
Smażone.
Czuć, jakby to było jakieś ciasto. Filipiny też tak wyglądają. Nie tylko piękne plaże, ale brzydkie ulice. Jedziemy teraz na wzgórze czekoladowe. Filipiny, Bohol to słynie z czekolady. Gdzie jeszcze jedziemy? Zobaczymy, co zdążymy w ogóle, bo ja nie wiem, czy zdążymy wszystko zobaczyć. Farma motyli. Farma motyli, pytony, małpki, tarsje.
Mhm. Ten restauracja.
I te małpki, co nawet sobie magnesy kupiłam z tą małpką. I co jeszcze? Zobaczymy, na ile zdążymy atrakcji na cały dzień. A najfajniejsze będą wzgórza, tam trzeba będzie się też dostać, więc będzie ciężko i bez upał. U nas jest już kolejny dzień, a w Polsce jeszcze noc jest, bo to jest rano u nas, 6 godzin różnicy. Więc tam jeszcze wszyscy śpią, a my już sobie na wycieczkę jedziemy. To też fajnie, bo tak przyspieszyło nasz wyjazd. No tak to byśmy, jakby ta sama godzina była, to byśmy jeszcze spali, nie? Połączenie tych dwóch wysp.
Musimy wejść tam na górę, żeby zobaczyć takie ładne góry. Wzgórze czekoladowe na wyspie Bohol.
Issue bitaw nga nagkuan bitaw. Resort. Resort. Asa ilaha man kuno to. Kanang amra kanang giha ilang.
Uy!
Kanya lang.
Yung pagbabalik ito makapiling ka.
Atrakcja Filipin Bohol. Tarsier.
Breastfeed their babies from birth to 8 months. Tarsiers can live from 15 to 24 years. They are insectivorous, but they do also eat lizards and small birds. They are nocturnal type of animals, which means they are active only at nighttime. So during daytime, you may possibly see them sleeping or resting. Nowadays, tarsiers are considered as endangered species.
Tagpila dahil, tag 4 na mga kape. Tag 4?
Round trip na, round trip man ka.
I nie byłam jeszcze w takim parku, gdzie są te małpki słynne. Tak. Coś się pochowały.
Pende? Ato man ang hununga to pilay na.
Takie maleństwa tutaj, tak? To. Kilka sztuk małpek nie widziałam, no może ich jest dużo, ale wiesz, one są tak malutkie, że nawet jak robię zdjęcie, to nie wiem, gdzie to zdjęcie robić. Tarsier, ta małpka, tak? Taka malutka. Kwiatki ładne, takie egzotyczne. W ogóle egzotycznie tu jest bardzo. Bardzo fajnie. Nie ma tu już. Trzeba szukać, bo to maleństwo.
Gdzieś tak się, jak są takie drzewa, to takie jakieś parasole, ale coś takiego.
Mhm. Atrakcja wyspy Bohol to właśnie tarsier, ale to takie, to zobacz, to są takie mini, takie małpeczki malutkie, takie to już na magnesie, taka jak magnes w sumie, <laughs> malutka. Co jeszcze widzieliśmy? Wzgórza czekoladowe, małpeczki, tam pokaz węży i tak dalej, to węże to jakoś mi się nie chce, bo już to widziałam. I co jeszcze? Idziemy jeszcze łodzią, może popłyniemy. I jeszcze takie egzotyczne owoce zjemy. Tutaj akurat, nie?
A, takie same są.
Tak, takie same.
Wszystko takie same, nie?
Vidimo malo siti čudi.
Pień taki.
To jest szyszka taka duża i takie drzewo. Czyli można piękno znaleźć we wszystkim, nawet w drzewie. Ale przynajmniej <laughs> niektórzy poszli na papierosa albo coś innego siku.
Mhm.
A my sobie podziwiamy drzewka. Drzewka pani tam skacze. Nie, no fajnie. <laughs> Także fajna, zwiedziliśmy fajne miejsca. Małpki, małpki, których prawie nie widać, mikromałpki. Czuję się oszukana. <laughs> Trochę.
Mhm.
Trochę oszukują na Boholu.
Mhm.
Więc wszystko, co w internecie jest, to trzeba sobie wziąć, co? Tak do głowy, tylko w jednej setnej, co jest prawdą w internecie. Nie ma prawdy w internecie. Ja widzę mikro, a ktoś pójdzie i powie, że no co ty, duża małpka była, nie? Tak jak na tych zdjęciach.
Mhm. Mhm.
A okazuje się, że co innego. A do tego jeszcze upał 40 przynajmniej i wiaterku żadnego nie ma. Wszystko stoi gorąco. Idziemy teraz coś zjeść. Także można podziwiać piękno nawet na drodze. Tutaj samochodem się zatrzymaliśmy. Przyjechaliśmy podziwiać europejskie drzewo <laughs> zamiast palmy. Ale tutaj oni podziwiają takie drzewa, jak u nas są. I wiozą nas do lasu, <laughs> żebyśmy oglądali. Ja chcę palmy oglądać.
Chyba dobry będzie, nie?
Tak.
Lecimy.
A rambutan?
Mhm.
O, to dobrze. Mhm.
Rambutan.
Jest żelki takie.
Mhm. Dobre.
Rambutan. And then we have also mango.
Mangostin.
Mango jelly.
Mhm. O, jakie dobre. Mango.
O, te suszone mango też są.
Mango.
Mhm.
And then mangosteen.
O, mangostin to lubię.
Tak?
Mhm.
This one.
Mhm.
Kokosowe.
Coconut.
Mhm.
Coconut. Is it good?
Mhm. No, najlepsze.
Może kupimy jakieś.
Mhm.
Peanut kiss. Peanut kisses.
Mhm.
Mhm.
And you just pick it.
Gdzie?
Orzechowe.
Pick up.
Dobre. Pani.
O kurwa.
Mhm.
Peanut kisses.
Kokos dobry. Może kokosa weźmiemy.
Mhm.
Co jeszcze?
O, może mango bierzemy.
Mango, ale ja kokos mi chyba najbardziej smakował.
Mhm.
Może to. To dużo tego jest.
Mhm. Mhm. Ile to jest gram? 100 gram.
100 gram, ale to jest ciężkie bardzo.
Mhm.
Jak to by było ze 200. Trzymaj.
Ile bierzemy? O.
No, you just
Mm. A. <laughs>
A to banana jeszcze.
Co jeszcze to? Może?
Mangostin?
Czy mango wziąć?
Mangostin lepszy jest.
Tak?
Mango tak mniej.
To jest dwa takie?
To weź. Mhm.
Coś jeszcze? Bierzemy?
A to co to jest?
To jest ten rambutan.
A, rambutan.
Rambutan.
Rambutan dobry jest.
Też może jest jedno.
To jednego rambutana.
It's Philippine fruit.
Pani poszła z nami na zakupy, czy my z panią?
Mhm.
Czy... Durian chips.
Nie mam okazji.
O.
Tędy.
Fajnie tu jest. Takie są Filipiny. Daleko, daleko od Polski, 10 tysięcy kilometrów. To się leci prawie dobę. Z przesiadką jedną albo dwoma.